Vipo. Dzisiaj pokażę wam moje karty specjalne Champions League 2013-14. No to zaczynamy! Pierwszym moim takim zbiorem są impakty. Tak, impakty. Impakty. Mam ich 5, tak. Dobrze mi się zbiera impakty, bo impakty są bardzo dobre. Cavani. I <clears throat> Carlos Tevez. Potem są Game Changery. Game Changery. Marek Hamsik na przykład. Marek Hamsik. Carlos Tevez, który poprzednio był na Impakcie. Przepraszam. Czekajcie, tylko poprawię oświetlenie. Tak, dobrze, pasuje. Teraz jest Isco z Realu Madryt. Mario Balotelli, pozyskany od kumpla, który chodzi do trzeciej klasy. Wesley Sneijder. Tak. I Alex Teixeira. Dobrze. Teraz fans faworyt. Matuidi. Benedikt Howedes. I Inan. Na fansie. Dobrze. Teraz moją następną kolekcją jest oto legenda. Ferenc Puskas. Tak. Postawimy sobie go tam. W tle. Dobrze. Puścimy troszkę kamerę. Golstoperzy. Vermeer. Bernard Leno. Bramkarz, golstoper z CSKA Moskwy. Salvatore Sirigu. Courtois. Diego Lopez i Victor Valdes. Przepraszam. Później są top masterzy. Cristiano Ronaldo, pozyskany od kumpla mojej klasy. I Philipp Lahm, trafiony w blistrze z Biedronki. No i zostały nam tylko jeszcze herby. Herby. Manchester City, niedawno trafiony. Celtic z wymiany. Porto z wymiany. Paris dawno trafiony. Anderlecht kupiony.
No i kumpel mi pożyczył go, bo potrzebuje. Ja mu dopiero wymianę dam po feriach. Tak, ferie są. No i limitki. Stefan Kessling, Mario Balotelli, Didier Drogba, Isco, Zlatan Ibrahimovic, Arjen Robben i Leonardo Insigne. Manuel Neuer. I kończy ten cały unboxing Neymar. Tak więc dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam Was, Vipo, cześć.